Czy lipiec przyniesie Ci stabilizację i spokój? Gorąco Ciebie zapraszam na to właśnie tarotowe dzisiejsze czytanie. E, pomyśl teraz o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja odpowiem na tak zadane pytanie. Czy lipiec przyniesie spokój i stabilizację? Czy ten miesiąc wniesie w Twoje życie spokój i stabilizację? Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja teraz dla Ciebie kładę moje karty. Lipiec. Czy lipiec przyniesie dla Ciebie spokój i stabilizację? No nie będzie to spokojny miesiąc. Tu już od razu karty bardzo mocno nas informują o tym, że lipiec będzie targany różnymi emocjami, wydarzeniami, ponieważ pojawiła się tarotowa karta piątki mieczy, więc już od razu tarot mówi o tym, że o spokoju można będzie zapomnieć. Tu się będzie dużo, dużo działo. Ja mam takie nieodparte wrażenie, jakbyś y, miał, jakbyś miała za zadanie właśnie w lipcu y, bronić swojego terenu, y, bronić swojej, y, swojego też bezpieczeństwa. Energia diabła się pojawiła w przełożeniu. Zaraz zobaczę w takim większym układzie, w układzie Krzyża Celtyckiego, ale z tego, co tutaj karty pokazują, to raczej nie będzie y, takiego spokoju w tym miesiącu. Tu są jakieś zmiany, jakieś takie nagłe, nieoczekiwane wybuchy. Też tarot mówi o tym, że możesz otrzymać jakąś informację, wiadomość na temat taki, który ciebie albo po, tutaj zdenerwuje, albo gdzieś właśnie jest tutaj jakieś takie podenerwowanie w kartach pokazane, więc raczej z energią tych kart nie ma co mówić o spokoju i o stabilizacji, wręcz na odwrót. Pięć mieczy jest kartą walki, walki o swoje walki, o to, co się tobie należy. No, tak się karty ułożyły. Zaraz zobaczę, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja z, w całym układzie, no ale te pierwsze karty, no to takie wojownicze, dosyć takie silne, mocne. No ale zaraz zobaczę i sprawdzę dla Ciebie taki większy układ. Lipiec. Czy lipiec wniesie w Twoje życie spokój i stabilizację? Wiesz co, będziesz miał, będziesz miała głowę pełną pomysłów. Kreatywność jest na wagę złota. Raczej niczego nie zakładaj. Tutaj o tyle nie będzie spokoju, ponieważ będziesz pracował, będziesz pracowała nad jakimś ważnym projektem, nad czymś, co dla Ciebie jest ważne, istotne. Dlatego też raczej tutaj nie ma co mówić o mm, świętym spokoju, tylko bardzo mocno jesteś taką osobą aktywną w tych kartach, ponieważ również pojawiła się energia karty Koła Fortuny. Także to jest silna zmiana, potrzeba silnej zmiany. Także tutaj Włącz właśnie to, że będziesz potrafił, że będziesz potrafiła przyjmować takie zmiany. No my ludzie zazwyczaj nie lubimy zmian. Dlaczego? No dlatego, że się łatwo przyzwyczajamy do tego, co mamy. Nawet jak nie jest zbyt dobrze, no ale przynajmniej wiemy no tutaj jak się poruszać w danym, w danej sytuacji. A tu karty mówią o tym, że byś nie uczył się przyzwyczajać do tego, że no, w pewnych aspektach nie jest dobrze, tylko przyjmij wyzwanie tego miesiąca, przyjmij właśnie tutaj te zmiany, które niesie do ciebie los. Na pewno na przyszłość masz kartę szóstki buław. To jest karta zwycięstwa, a więc to jest trochę tak, że trzeba będzie się o coś pobić, w cudzysłowie, w cudzysłowie oczywiście pobić, e, powalczyć, zawalczyć o coś, o kogoś. E, no jakby tutaj jest pokazana m, twoja energia e, taką, e, że, że, że będziesz taką osobą e, i energiczną, i taką, która będzie potrafiła e, w taki sposób zaradny e, podejść do, do tematu e, swojego życia. E, no karty mówią o tym, że na pewno warto byłoby również e, w tym miesiącu e, uważać na e, takich ludzi, którzy są gdzieś obok ciebie, którzy przysłuchują się tobie. Na pewno w lipcu. Bardzo proszę o to, żebyś przenigdy nie mówił o swoich planach na przyszłość. Dlaczego? Dlatego, że są tutaj jakieś osoby koło ciebie, tak tutaj Tarot pokazuje, osoby, które z przyjemnością będą wysłuchiwały Twoich pomysłów, koncepcji, jakichś planów, a później będą wcielać Twoje pomysły w swoje życie. To takie trochę papugowanie, to takie trochę odgapianie, kopiowanie. No i możesz się poczuć trochę nieswojo, jak zobaczysz, że to, co ty chciałeś zrobić, to, co ty chciałaś zrobić, robi na przykład twoja koleżanka, robi twój kolega i jeszcze będzie miał śmiałość powiedzieć, że to on wpadł na ten pomysł, że to ona wpadła na tak świetny pomysł. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby nie mówić o ważnych takich przedsięwzięciach, o ważnych planach, dlatego że grozi no właśnie to, że ktoś sobie przywłaszczy twoje pomysły, twoje, twoje koncepcje. Dlatego to jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego też, no, czy ten miesiąc wniesie spokój i stabilizację? Wiesz, ja mam wrażenie, że ten miesiąc jest takim miesiącem na to, żeby rozpoznać ludzi, jakich się ma przy sobie. Więc ja tak za bardzo tego spokoju i stabilizacji, powiem Ci uczciwie, w kartach nie mam. Ale to dlatego, że trzeba będzie się wykazać sprytem, inteligencją, no, taktyką w działaniu. No to są takie rzeczy bardzo istotne, bardzo ważne. No i tutaj, żebyś nigdy nie zapominał, żebyś nie zapominała o tym, żeby po prostu do takich rzeczy podejść mądrze, rozsądnie, z głową, bo ktoś tutaj jest taki, kto się bardzo tobie przygląda, później będzie sobie przywłaszczał twoje, twoje marzenia, no i jeszcze na koniec ci powie, że to były jego marzenia, więc jakby to nie ma sensu, prawda? To wszystko się nie trzyma kupy. Ale tak karty właśnie mówią, żeby na to bardzo mocno szczególnie zwrócić uwagę. Też karty mówią o tym, żebyś bronił, żebyś broniła swojego. Siedem buław. Jest to karta, która mówi o obronie, nie o atakowaniu. Nie o tym, że ty będziesz taką osobą napastliwą, że nie będziesz osobą taką, która jakby będzie chciała e, przecierać, e, nie wiem, szlaki, albo że będziesz wchodził, że będziesz wchodziła e, na czyjś teren. E, tylko właśnie karty mówią o tym, żebyś potrafił, żebyś potrafiła obronić siebie, swoją rodzinę, e, swoje pomysły, swoje koncepcje. Bardzo to jest ważne, bo będą jakieś takie siły nacisku z zewnątrz, yy, które spowodują, że no będzie takie trochę zachwiane to takie poczucie yy, stabilizacji. Wiesz, powiem Ci szczerze, ja tragedii w kartach absolutnie nie mam, ale na pewno proszę, żebyś wziął, żebyś wzięła pod uwagę to, co tutaj, tutaj mm, ja Tobie mówię, to, co karty mi pokazują. Yy, dlatego, że z takim nastawieniem właśnie obronnym, takim nastawieniem, które te karty wskazówki te właśnie pokazywały. Jest dużo większa szansa na to, że przejdziesz gładko przez ten miesiąc. Ale i tak, i tak uważam, że o coś lub o kogoś należy zawalczyć. Może też o siebie, może o swoją przyszłość. Oczywiście to niekoniecznie musi jakby być na zewnątrz, tak? To możesz walczyć o, o swoje marzenia, o swoje plany, o swoją wizję. No czasami może być tak, że ty masz y, na przykład taki plan na swoje życie, a tu wszyscy dookoła będą mówili: nie, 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 ty się nie nadajesz. Nie, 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 w ogóle wyrzuć to, to sobie z głowy, to nie jest zawód dla chłopaka, to nie jest zawód dla, dla kobiety, to jest fatalny pomysł i tak dalej, i tak dalej. O czym mówi ta karta? Broń swojego, broń siebie, broń swoich marzeń. Dlatego, tak jak właśnie tutaj wspominałem, raczej będzie to takie zaburzone, jeśli chodzi o taką stabilizację, o taki spokój. Tak jak już wspominałem wcześniej, tu jest szóstka buław, więc ta karta zwycięstwa, ona się Tobie pokazała na przyszłość. Także w tym miesiącu raczej będziesz tutaj no, yy, walczył o swój teren, yy, tutaj yy, przekuwał, przekuwała na czyn swoje marzenia, ale po drodze uważaj na ludzi, którzy po prostu będą przeszkadzali. No tak mi karty pokazują. E, Nie ma co tutaj podchodzić do tarota życzeniowo, dlatego że No tarot nie działa życzeniowo, on po prostu pokazuje jakiś fragment naszej rzeczywistości, naszej przyszłości. I też zobowiązany jestem do tego, żeby tutaj udzielać Ci takie rady, wskazówki. I tak tutaj karty pokazują. Na przyszłość jest Twoje zwycięstwo, ale żeby to zwycięstwo mogło być osiągnięte, najpierw należy co zrobić? Obronić siebie, swoje, swoje pomysły, swoje koncepcje. Wiesz, to mogą być przeróżne przykłady, ale generalnie zostań przy swoim, przy swoim myśleniu. Twoje myślenie zaprowadzi cię bardzo, bardzo daleko, ale potrzebujesz właśnie tego, żebyś no, miał w sobie taką siłę, taką właśnie werwę. No tutaj karty bardzo mocno o tym mówią, żebyś co robił? Żebyś pracował, żebyś pracowała na swoje marzenia. Nie oglądaj się na to, że już teraz w lipcu muszą być efekty Twojej pracy. One przyjdą, ale to jest proces. Pracuj, bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. Nagroda Ciebie dosięgnie jak najbardziej. Tu jest zwycięstwo. Pamiętaj, sześć buław na Twoją przyszłość. Nie daj się wykiwać, <laughs> mówiąc kolokwialnie, ludziom, którzy no, nie do końca Tobie dobrze życzą, a którzy są też przy Tobie. Tak tutaj karty o tym mówią. Nie daj się tutaj, znowu, przepraszam za kolokwializm, wyrolować, bo no, możesz stracić dużo. Pracuj, bądź cierpliwy, bądź cierpliwa, bądź konsekwentny, bądź konsekwentna. Jesteś w procesie bardzo dużych zmian, przewartościowania w sobie samym. No i tutaj los ci tak naprawdę pomaga, bo jak ty odkryjesz y, takich ludzi, którzy tylko udają, no to to nie jest dla ciebie kara, to jest dla ciebie nagrodą. Właśnie y, taka nagroda polega na tym, że no, jakby pozbędziesz się e, takich ludzi ze swojego życia. Ja wiem, że to na samym początku może boleć, no bo jak się komuś ufa, jak się do, kogo, do kogoś ma emocje, a tu się okazuje, że taka osoba no tylko udawała, no to zawsze człowiekowi jest przykro, to jest nat- naturalną rzeczą, ale tak naprawdę, naprawdę lepiej późno niż wcale, prawda? Zgadzasz się ze mną? Ja tak, ja tak uważam, że lepiej późno niż wcale dowiedzieć się, przepracować to w sobie, przewartościować świat na nowo, trzymać się swojego, trzymać się y, swoich y, pomysłów, swoich koncepcji, swoich y, idei y, i będzie wszystko w porządku. Po prostu. Będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo pięknie Wam dziękuję za to dzisiejsze tarotowe czytanie. Napisz proszę w komentarzu, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania. E, czy jest trafne, czy rezonuje z Tobą, e, jak do tego czytania podchodzisz, e, czy podoba Ci się to czytanie. Napisz dwa zdania od Ciebie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Z tego też miejsca oczywiście bardzo serdecznie zachęcam Ciebie do tego, żebyś udostępnił, żebyś udostępniła ten post u siebie na swojej tablicy. Niech leci w świat dalej, niech pomaga oczywiście pozostałym, no i niech niesie, niech, niech, niech się niesie właśnie do, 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 do ludzi pod strzechy. Bardzo Wam dziękuję. Pamiętaj o tym, żebyś obserwował, żebyś obserwowała moje profile na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. Tam jestem dla Ciebie, no i tam zapraszam Ciebie na takie tarotowe czytania. Horoskop tygodniowy, horoskop miesięczny, horoskop letni przed momentem się e, ukazał. E, no, bądź na bieżąco i zasubskrybuj jak najszybciej mój kanał na YouTubie, bo tam oczywiście również dla Ciebie publikuję. Nie tylko są te horoskopy, e, ale są też takie właśnie czytania, takie jak te, e, z pytaniem, e, karty rady, wskazówki, ostrzeżenia. Dużo się dzieje, gorąco Ciebie zapraszam, a za dziś pięknie dziękuję i życzę Ci wspaniałego dnia. A oczywiście do zobaczenia jutro. Pa, pa, trzymajcie się.